Stefan, zejdź. Proszę cię, zejdź. Tak? A Jezus kochany. Cześć moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie zooegzotykę, czyli warszawskie targi, które odbyły się 8 września. 30 minut szukania parkingu, 30 minut stania w kolejce. Ja wiem, że niektórzy stali z was dużo, dużo więcej. Właśnie tam są takie problemy. Silnicka 40 to jest bardzo słaba lokalizacja. Nie ma parkingu, długie kolejki a że pogoda nam nie sprzyjała, padał deszcz, no to wszyscy byli mokrzy. Czy ci, co nie wzięli oczywiście parasolki. Wszystko jasne. Na sali jak to na sali. Cały czas jest to samo, cały czas są te same stanowiska, te same osoby, ta sama oferta, którą możecie znaleźć także w internecie, na grupach terrorystycznych <clears throat> i na fanpage'ach. Ja przywiozłem z giełdy żabkę drzewołaza złocistego. Jest to Dendrobates auratus green, który od zawsze mi się podobał, a jako że miałem Hyperolius puncticulatus, jak wiecie, Filip z Tropical Factory powiedział mi, że mogę sobie je połączyć, w sensie w jednym terrarium trzymać te dwa gatunki, więc zaryzykowałem po prostu i kupiłem jedną sztukę. Z czasem oczywiście dokupię ich więcej, jak będą dostępne Hyperoliusy, chyba że wy macie, więc dajcie znać w komentarzu. Nie mam dla was całej relacji, ze względu na to, że kilka osób poprosiło mnie o to, żebym wstawił ich loga, strony internetowe do filmu pod tym, co nagrywałem na ich stanowiskach. Ja tego nie zrobię, więc nie dodaję tych filmików, nie promuję innych osób, tych, których oczywiście ja sam nie chcę. I myślę, że to będzie ok. Jestem troszeczkę zmęczony, ale to dlatego, że urodziło mi się dziecko, mam córeczkę i jestem szczęśliwym tatusiem. Dzisiaj mam dla was krótki odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapki w górę, komentarz i do zobaczenia do następnego wtorku. Cześć!